Dobrze wiecie, że ja uwielbiam Halloween. Mam przystrojone fajnie, Shrek ma też ubraną maskę, jak widzicie.
Basics in education and learning.
Tutaj Elza też ma ubraną maskę i tak dalej.
That
W każdym bądź razie Baldi również jest moją ulubioną gierką, dlatego zagramy dzisiaj w Baldi's Basics dwa tysiące dwadzieścia pięć Halloween Edition. Dobrze, moi drodzy, załączamy Story Mode, jak sami widzicie.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
No siema, siema. Co tam u ciebie słychać? No dobra, Baldi fajnie wygląda, muszę wam powiedzieć. Happy Halloween. Fajną ma dynię ubraną. Czy tutaj coś mamy? Nie, tutaj niczego nie ma. Fajnie wszędzie dynie poustawiane są. Czy ja mogę w nie wejść? Nic się wtedy nie stanie. Chociaż muszę wam powiedzieć, że Halloween Granny, ten modzik naprawdę jest me... Nie modzik, tylko w sumie update. Oryginalny update od dewelopera jest naprawdę mega, mega super, hiper, turbo fajny. Dobra, moi drodzy, ja tutaj biorę pierwszą może nuta...
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Ale dalej słychać, jak on gada. cztery, pięć, sześć, siedem.
Answer the three good one.
pięć plus sześć to jest jedenaście.
Problem good one.
I znowu mamy, moi drodzy, siedem.
Problem three good one.
Dobra. Wow, you exist, you can think pad. Nic się tutaj nie zmieniło, tylko mamy po prostu pomarańczowe.
You did great. Come here and get your prize, a shiny quarter.
Nie wiem w ogóle, czy to jest muzyczka na Halloween, ale wygląda...
Just click on it with the left mouse button to pick.
<laughs> Ale wygląda to dość spoko, nie? Jak sami widzicie, tutaj nawet w tej klasie jest cały czas ciemno.
Problem one.
Dobra, osiem minus siedem to jest nic innego jak jeden.
Eight. My great job.
osiem plus pięć to jest nic innego jak trzynaście oraz czterdzieści dwa.
That's right. You're doing fantastic.
<laughs> On się teraz zdenerwował. Ta dynia się zdenerwowała. Siema. O nie, on dalej... Ej, on... Patrz, on się podświetla. Ej, to jest akurat spoko, że on się tak podświetla. To mi się akurat mega podoba. Dobra, bo najprawdopodobniej tutaj też jest Principal, mamy też Suzy, mamy też First Prize, mamy też Sweep, Sweep, Sweepa. Sweep, sweep, sweep! Który jest chyba grabiami? Wydaje mi się, że on był chyba grabiami, tak mi się wydaje. Ostatnio tak jak Principal był...
I am coming, ready or not, here I come.
Nie! On jest za zombie przebra...
I have got you, I like that.
Co to za nuta leci? piętnaście, osiem, czterdzieści dwa.
I am coming, ready or not, here I come.
O, gdzieś tutaj już jest, nie? Kogo my tutaj mamy? Tutaj coś się zmieniło? Nie, tutaj nic się nie zmieniło, moi drodzy. Uciekamy przed Baldim. Ponieważ jak sami widzicie, no idzie Baldi Halloween. Mamy tutaj jakby co nożyczki, jakby mnie tutaj miał... Dzień dobry. On jest przebrany. On jest przebrany za zombie. On jest przebrany za zombie bombi. siedem, dziewięć i czterdzieści dwa. I hear every door you open. Słyszę każde drzwi, jakie otwierasz. Czyli to, co tygryski lubią najbardziej. Dobra, dawaj, let's go. Nie wiem dlaczego, ale Baldi naprawdę mi sprawia mega przyjemność. Uwielbiam po prostu tą gierkę.
Kurde, no mógłbym tutaj coś ewentualnie kupić, powiedzmy. O, jest i pan Skarpeta, też przebrana za zombie. Albo za taką zdechłą skarpetę. Czekajcie, bo Baldi jest bardzo blisko. Tutaj byśmy teoretycznie mogli sobie też coś wziąć, ale jednak... A tam był no running in the halls. Weźmy może to. Ja jestem ciekawy, gdzie jest Suzy, bo Suzy jeszcze tutaj nigdzie nie widziałem. A strasznie bym się chciał z nią spotkać, nie? Dobra, patrzcie, a możemy zrobić na przykład tak, pa.
I see you, friend.
Patrz, ja użyłem tego W D i on chyba teraz nie... Nie, nie użyłem tego W D!
I hug people for all eternity.
Puść mnie! Puść mnie, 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 puść mnie. Zrobimy teraz tak, zrobimy w konia teraz Baldiego.
I have lost you.
Ja bym mógł tutaj w sumie...
I don't like that.
Bo on chyba nie wie, że ja tu jestem, nie? Czekaj, patrz. Dobra, i on teraz nie wie, że ja tu jestem, nie? Patrz. Ja sobie tutaj na spokojnie teraz odpocznę. Zamknęły się drzwi. cztery minus sześć to jest minus dwa. Minus cztery i czterdzieści dwa. I, I hear every door you open. Słyszę każde drzwi, jakie otwierasz. Które otwierasz? On tu przyjdzie. No. No nie! Nie. Nie przyjdzie tu. No przyszedł tu! Baldi, no dlaczego? Ale, dla, ale, ale jaki jest, jak, jaki jest sens używania tego W D czterdzieści, skoro on i tak mnie usłyszy? Ja tego nie potrafię zrozumieć, no. Musimy się, moi drodzy, spotkać jeszcze z Suzy, bo jak sami widzicie, no nie widzieliśmy tutaj Suzy, niestety.
Oh, hi. Welcome to my school. Now it's time for everybody.
cztery minus jeden to jest trzy, minus pięć i minus dwa chyba, nie?
You're doing fan. You're doing fantastic.
Dobra, mamy minus dwa.
Great job. That's right.
Ale muszę wam powiedzieć, że modziksy na Baldi's Basics Plus są o wiele lepsze niżeli tutaj, bo tutaj są po prostu tekstury zmienione, ale też są spoko, nie?
You did great. Come here and get your prize.
Dobra, lecimy.
A shiny quarter.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Dobra, i teraz tak, dziewięć plus trzy to jest nic innego jak dwanaście.
Problem one. Nine plus good one.
jeden minus sześć to jest minus pięć i dwanaście.
Great job.
Weźmy po prostu dwanaście. I hear every door you open. Słyszę każde drzwi, jakie otwierasz. Lecimy, let's go. Cyk. Cyk. Moi drodzy, już tak długo gram w Baldiego. Mamy dwa pieniążki. Ja już tak długo gram w Baldiego i muszę wam powiedzieć, że ja go nigdy nie przeszedłem. Zobaczcie, jak tutaj w ogóle... Jest i pan skarpeta. Zobaczcie w ogóle, jak tutaj wygląda, nie? Czekajcie, czy ja zdążę jeszcze wziąć to? Wydaje mi się, że zdążę na spokojnie to wziąć, ponieważ to się mega przyda. Chociaż... Jest i ona! Play Witch Time, patrz ją! Ale ty słyszy... To ona takie odgłosy oddaje. Four! Wow! Let's play! Let's play again. No niestety nie weźmiemy tutaj, moi drodzy, tego notatnika, ponieważ Baldi już tutaj jest, a ja nie lubię, jak tutaj już Baldi jest, ale mówi się trudno.
Wiecie co, weźmy może ten notatnik i zostawimy sobie tam jeden, żebyśmy mogli już szybko uciec jakby co, nie? Żebyśmy mieli blisko drzwi. dziewięć, dziesięć, czterdzieści dwa. I hear every door you open, słyszę każde drzwi, które otwierasz. Dawaj, leć. Czy tutaj był principal teraz, a ja biegałem? Bo widziałem jakiegoś Frankensteina tutaj. O, jest i Bully. <laughs> Za co mnie przebrał? Za co się Bully przebrał? Nie mam pojęcia. Ale może pójdźmy tu, weźmiemy sobie czwarty notatnik. Muszę przed nim troszeczkę uciekać, tak żeby on mnie nie złapał. Tam gdzieś pan Skar- Skarpeta latał. Jest i Witch Playtime, jest i First Prize! Siema, Principal!
Ready or here I come. I have lost you.
Here I come.
I don't like that.
Straciłem cię, przyjacielu. Jeden. siedem minus pięć to jest dwa i czterdzieści dwa. I hear every door you open. Słyszę każde drzwi, które otwierasz. Lecimy dalej, let's go. On jest coraz to szybszy.
I see you, friend.
Nie! Jedź!
Oh. No.
Czekaj. On go tutaj chyba zablokuje teraz, nie?
Oh.
Oh.
No.
No. I have lost you. Friend. Straciłem ciebie, przyjacielu. Dobra, dawaj, tu szybko biegniemy, tak żeby principal nie widział. Kurczę, kurczę, kurczę. trzy, dwa, czterdzieści dwa. Moi drodzy, mamy jeszcze tylko i wyłącznie dwa notatniki. Ki, ki. Czego tutaj...
I am coming, ready or not, here I come.
No nie. Nie no, na serio tutaj idziesz? Teoretycznie bym mógł teraz chyba użyć. On tam przyjdzie za... Nie gadaj. On tu chyba nie przyjdzie, nie? Patrz tutaj.
Looks like it's
It's sweeping time! Tam ktoś jest jeszcze chyba. Ból jest za coś przebrany, ale dokładnie nie wiem za co. Wiecie co, no nie wiem, czy wziąć tutaj, kur...
Gotta sweep, sweep, sweep.
<laughs> On go wziął. On go wziął, dlatego go tutaj nie było. Co to w ogóle się tak zbugowało coś? Nie wiem.
Sweep, sweep, sweep.
Mam nadzieję, że Bal... Czekaj, Bal... Baldi jest tu. Ale to ja mogę... Czy ja mogę kupić dwa? Mogę kupić dwa, jakby co. No dobra, Baldi jest tutaj, no niestety musimy... Musimy to zrobić jakoś inteligentnie, bo ja bym mógł tutaj teoretycznie do niego teraz strzelić. I jakoś byśmy mogli przed nim uciec i pójść tam. No dobra, tak zrobimy, nie? Tak czy siak muszę teraz... <laughs> Suzy też tam się pojawiła. No nie, bo tu jest Bully. I Bully na bank ode mnie teraz weźmie. Wiecie, co on teraz ode mnie weźmie? Na bank weźmie teraz ode mnie bisodę, bo to jest taki obesrek, że on zawsze się chce napić wszystkiego. Ale tak czy siak musimy Bulliego zobaczyć. No siema, Bully. A on jest przebrany? Ty, on jest...
I'm gonna take your candy. Thanks for the generous donation.
Gdzie?
I'll take that. I'll take that. Thanks. Thanks for the donation. Nie mamy bisody już. Nie mamy bisody, nie mamy czekoladki. Nie mamy jeszcze jednej bisody. Bar Baldi, Bardi za nami coraz to częściej jest. Chodzi nas tutaj. On chyba, ja nie wiem, z której strony on przyjdzie jeszcze. Weźmy może nożyczki, jakby się Suzy pojawiła. Minus jeden, pięć, sześć, siedem, osiem, dokładnie i czterdzieści dwa. I hear every, every door you open, słyszę każde drzwi, które otwierasz. Let's go. Cyk. On przyjdzie. On, on przyjdzie z tamtej strony. Dlatego mamy teraz też czas, żeby troszeczkę uciec przed nim. Ewentualnie się... Za chwileczkę też zregenerujemy. Mamy tylko i wyłącznie nożyczki. To nie pomo- nie, to nic mi w Baldim nie pomoże. Suzy jedzie. Ja, ja uciekam przed Suzy, nie? Daj mi może to. Chociaż... Chociaż to i tak mi nic nie da. Chociaż to i tak mi nic nie da. Dobra, Baldi jest... Baldi już jest bardzo blisko mnie. Niestety, moi drodzy, najprawdopodobniej będzie tak, że chyba nie zdążymy. Chociaż czekaj, czekaj. No Baldi jest niby po drugiej stronie. Tam jest Suzy. Nie, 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 nie! Oh, that makes me sad! Nie no, on tu jest! Ta gra jest bez sensu.
Give me something I'll take that. It's mine now.
Jeszcze jedzie first prize, patrz to.
Here I come.
Jedź. <laughs> On już tu jest, nie? No patrz! No nie. Zdobędziemy ostatni notatnik i to by było chyba na tyle, tak mi się wydaje, nie? Patrz, dobra, dawaj. Jest, mamy ostatni notatnik. cztery, pięć, sześć, siedem, cztery minus pięć minus jeden, czterdzieści dwa. Ja nie, ja nie wytrzymam psychicznie, nie? Let's go.
Congratulations! You
No myślałem, że jeszcze drzwi zamknę przed nim, no!
Hi.
Ta muzyczka mi się podoba.
Welcome to my... Now it's time for everybody's favorite.
Minus cztery?
You're doing fantastic.
Minus dwa, przepraszam.
Pro good one.
I cztery.
Problem. Good one.
Dobra, bo już tutaj chciałem wpisywać czterdzieści dwa. Nie chcę obiecywać, ale może się teraz uda stąd wydostać.
You did great. Come here and get your prize.
Weźmiemy inną taktykę.
A shiny four.
Polecimy sobie z innej strony.
Problem one.
siedem minus cztery, trzy, nie?
Seven. Uh-huh. You got great.
Minus sześć i czterdzieści dwa. I hear every door you open. I dynia się zdenerwowała, ale fajnie zostało ustrojone. Muszę wam powiedzieć, że u nas też jest tak mega ustrojone. Ja wam za, za chwileczkę zresztą pokażę.
No running in the halls.
To jest...
It's for you.
Ale to jest bez sensu, że on tutaj już od razu był, no! Baldi. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
I have you love you, friend.
I see you, friend.
Czy on mnie teraz popcha? Chyba nie, nie, no. Nie, no dlaczego się takie rzeczy dzieją? To jest bez sensu. Wow, let's play. Let's play again. Sometime soon. No i co, ja już muszę użyć pierwszej bisody, czy co mam zrobić? Nie, no możemy chyba poprzednim użyć, nie. Zrobimy tak, że ja sobie tutaj poczekam. Zregenerujemy się troszeczkę. Strzelimy do Baldiego, żeby on bardzo daleko poleciał i wtedy on będzie bardzo blisko też w sumie nas. Dlaczego? Bo ja muszę iść też w tamtą stronę, co on. Dobra, nara Baldi. On nie poleci do... Ja on poleci chyba do samego końca, chociaż nie jestem w stu procentach pewien. Dawaj, dwa plus pięć to jest siedem. dwa, czterdzieści dwa. I hear every door you open i za chwileczkę, moi drodzy, wam też pokażę, jak u mnie na Halloween wygląda. Naprawdę jest mega. Bardzo się cieszę. Kinga tak ładnie ustroiła, że to jest po prostu niemożliwe. Patrz, on dalej jedzie, nie? On dalej pojechał. Wiecie co? Zrobimy chyba tak, że ja przyjdę tu. Bo Baldi teraz... Ja go słyszę, przyjaciel.
I see you, friend.
Nie, no to jest bez sensu. Dobra, idzie Baldi.
I have lost you.
Weźmy, weźmy nożyczki, czekaj, czekaj, czekaj.
I don't like that.
Bierzemy nożyczki, bierzemy to. szesnaście. cztery, czterdzieści dwa. Słyszę tą matematykę, że jest, że taki zły jesteś, nie? Lecimy.
I see you, friend.
Nie ma nigdzie... Nie! Nie! Ja, mi też jest smutno, że się cały czas chcesz ze mną bawić, Suzy, no. Dobra, jedziemy. pięć plus osiem. trzynaście? dziesięć i cztery. To, to nie jest cztery, a niestety nie możemy też wpisać kodziksu. Lecimy, let's go. On tu jest.
No running in the hall.
<laughs> Nie, mi się... One, two, three, four. Nie mamy nic. Jak ja mam teraz przed Baldim uciec, skoro tu już niczego nie ma? A jeszcze w ogóle było no running in halls. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Może go sweep, sweep, sweep zabrał. Mi się wydaje, że właśnie go sweep, sweep, sweep zabrał. siedemnaście, sześć, czterdzieści dwa. Let's go. Idziesz, baby. Idziesz, baby. On teraz tutaj przyjdzie, nie? Tu, patrz, patrz. When will you learn?
Thirty seconds. Detention for you.
Dobra, wiecie co, niech mnie Baldi tutaj złapie, ja wam teraz pokażę, jak u nas na Halloween wygląda, nie?
Your parents will hear about this one.
Dobra, i lecimy. No ja mam tutaj takie małe pierdoły, nie? Tutaj coś jest, tutaj coś jest i tak dalej, i tak dalej. Tu jest kościotrupeks, tu jest to. Ale najlepiej zrobiła Kinga, nie? Napis do not enter, nie można wchodzić. Kinga, teraz pokazuję, jak ty ładnie na Halloween zrobiłaś.
Nie, no nie teraz, no gdzie?
Ja? Patrz, tu się robi pranie, ale to nieważne. Patego. A czemu nie działa? Tu jest takie coś. Tutaj mamy takie rzeczy, fajnie, to się też świeci fajnie. Tu taki wielki pająk. I tu ziomek siedzi, nie? Patrz go. Patrzcie, jak u nas wygląda na Halloween. Jak jest wszystko oświetlone, nie? Patrzcie, jak lampeczki zrobiliśmy. Fajnie, nie? Tutaj takie lampeczki. Tutaj już przygotowane na Halloween party. Fajnie. Darek w ogóle u mnie jest. Tutaj też się fajnie świeci. Halloweenowo. Jest Darek u mnie.
Yo.
Kinga jest tak przebrana. <laughs> Ja nie mogę. Tu jest Lilka, siema. A i tu jest duszek, a tu pa. Fajnie, nie? Dobrze, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Jeżeli chcecie więcej Baldiego, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na kanale i widzimy się na następnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć!